Oglądam formułę, jest przerwa, więc zrobimy sobie tosta. Kroimy cienkie paski. Mniej więcej tak cienkie. Ser ja mam jakieś z dziurami i cheddar. Pokroimy trochę. Nie chce mi się ścierać. Obficie tego sera, bo jak wyleci, to tak czy siak będzie dobre. Najlepszy jest ten ser, który wylatuje z tosta, co nie? Na to lecimy z jabłkami, ale chcę też dużo jabłka, bo to fajne połączenie. Pieprz, lecimy z pieprzem, świeżo mielony, bo tylko taki uznaję. Jak korzystacie z tego z torebki, to robicie sobie krzywdę. Tymianek, dużo. Znaczy nie za dużo. No i miód. Też nie za dużo, ale nie za mało. Tak akurat. Masełko. No i jedziemy to smażyć. Fenomenalne połączenie.